Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Mercedes G L E z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, yy, hybryda plug-in. Próbuję uruchomić silnik. Nie, nie, zaczyna być syrena, nie można zmienić biegów. Wpisuję tajny kod. Kod został przyjęty. Od tej pory mogę zmieniać biegi. Po skończonej jeździe gaszę si-, silnik przyciskiem start-stop i w momencie, kiedy uchylam drzwi kierowcy, kontrolka od świateł pozycyjnych mruga dwukrotnie, informując nas o uzbrojeniu się immobilizera CanLock. Dziękuję.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.